Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym filmie w 2023 roku. Mamy 1 stycznia, jest już zapewne po 12, także możecie zasiąść się wygodnie w fotelach. Pewnie wielu z Was się już wyspało po sylwestrowej zabawie. Kawa w dłoń i zaczynamy ten rok. Myślę, że sporymi zmianami, które ostatnio miały miejsce w moim warsztacie. Robimy taki shop tour, ale nie będzie to coś w stylu tego, co robiłem ostatnio, ponieważ wtedy pokazywałem Wam każde miejsce w moim warsztacie. Dziś pokażę Wam tylko to, co się zmieniło i co będzie ułatwiało mi pracę właśnie w nowym roku. Także, żeby nie przedłużać, obracam kamerę i pokazuję Wam, co się zmieniło. Zapraszam na film. I moi drodzy, pierwsza zmiana, która nastąpiła w warsztacie, jest to odciąg firmy Felder. Tak, wjechał odciąg firmy Felder, model AF14. Jest to odciąg jednoworkowy, a tu jak widzicie są rury, ponieważ zamontowałem sobie cały system odciągowy, centralny, tak choćby odciąg zrobiłem, żeby do tego odciągu można było podłączyć kilka urządzeń, kilka maszyn. Jest to najlepsze rozwiązanie, nie trzeba tych odciągów mieć kilka, tylko przy pomocy jednego i pociągniętych rur podłączamy kilka maszyn i załatwia nam to sprawę. Ja chciałbym oczywiście o tym odciągu nagrać osobny odcinek i o tym całym systemie, żeby Wam to pokazać, jak to działa, jak to wygląda. Dziś bardziej pobieżnie pokazuję Wam, co się pojawiło, jakie zmiany nastąpiły. Natomiast miejsce, w którym ten stoi ten odciąg, stał również mój stary odciąg. Ten odciąg oczywiście, jeżeli ktoś z Was potrzebuje odciąg, nie ma problemu, możecie do mnie napisać na maila. W tym momencie mi stoi, jest mi niepotrzebny, być może ktoś z Was go potrzebuje. No i myślę, że się w tej kwestii dogadamy. Tu stoi strugarka, zaraz Wam pokażę. I wielu z Was pewnie myślało, że wjedzie również nowa strugarka. No niestety nie od razu Kraków zbudowali, nie na wszystko można sobie od razu pozwolić, także strugarka się nie zmienia, jest taka jaka jest. A my się przenosimy w kolejne miejsce w moim warsztacie i pokażę Wam kolejną zmianę, która nastąpiła.
I moi drodzy, kolejna zmiana w moim warsztacie. Trafiła do mnie piła taśmowa firmy Felder z serii Hamer N4400. Jak pamiętacie, do tej pory używałem małej piły. Ona stąd znika, nie będzie mi już tak naprawdę potrzebna. Jest to już naprawdę spora piła. Też chciałbym oczywiście o tej pile nakręcić Wam osobny odcinek, żeby Wam opowiedzieć o niej, jaką to ma moc, jak to działa, pokażemy jakieś cięcia. W tym momencie oczywiście Wam ją uruchomię. Taśma, która teraz jest założona, jest to taśma 16 mm. Mam jeszcze jedną taśmę, szóstkę. Ta szóstka, wiadomo, jest do takich cięć po łuku, gdzie musimy bardziej dokładniej, natomiast ta szesnastka, no to już nadaje się do takich właśnie rozcinania materiału. Ja oczywiście Wam ją odpalę. Maszyna chodzi naprawdę cicho, także myślę, że wiele prac, których do tej pory nie mogłem zrobić z tego względu, że no, na tej mojej małej pile po prostu się nie dało. Teraz mam ten wachlarz znacznie, znacznie szerszy i pewnie zobaczycie ją w niejednym projekcie. Pokażę Wam jeszcze ją z bliska i myślę, że przechodzimy do punktu kulminacyjnego, najważniejszej zmiany w moim warsztacie. Także pokazuję Wam z bliska, jak wygląda i obracam kamerę. I moi drodzy, ostatnia, ale myślę, że największa zmiana w moim warsztacie. Wjechała do mnie piła formatowa firmy Felder serii Hamer B3 Winer. Z tym, że nie jest to tylko i wyłącznie piła formatowa, bo jest to pilarko frezarka, czyli tak naprawdę w jednej maszynie mam dwie. Świetne rozwiązanie, ponieważ wiadomo, ile tego miejsca by w warsztacie nie było, zawsze jest go za mało. A tu mamy dwie maszyny w jednym miejscu. Jest to niebywały plus i atut tego rozwiązania. Tu z tyłu mam przykładnicę właśnie frezarską. Także będę i mógł ciąć i frezować. Zmiana tego ustawienia, przezbrojenie maszyny na frezarkę zajmuje tak naprawdę chwilę, więc jeżeli mamy troszkę tego frezowania więcej, ustawiamy i frezujemy. Także problemu myślę, że tutaj nie będzie. Oczywiście również i o tej pilarce i o samej frezarce będę chciał nagrać osobny odcinek, żeby bardziej szczegółowo się temu przyjrzeć. Z takich, myślę, podstawowych informacji to jest wózek dwumetrowy, przykładnica ma 1,32 m, także już spore elementy możemy sobie tutaj formatować. Jest tutaj mój odciąg podłączony właśnie do tej maszyny. Rura gruba, spiro cienkie przy tarczy, ale myślę, że o tym wszystkim Wam opowiem w oddzielnym odcinku, także styczeń zapowiada się naprawdę ciekawie. Między tym na pewno będzie jeszcze jakiś projekt, także na pewno wiele ciekawych filmów w styczniu się pojawi. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tych maszyn, tych urządzeń, które Wam pokazałem, chcielibyście się coś dowiedzieć, chcielibyście, żebym poruszył w filmie, które będę właśnie nagrywał dotyczące tych maszyn, no to zadawajcie to w komentarzu. Być może będą takie pytania, które zainteresują wielu, więc je poruszę. Myślę, że na tym będziemy kończyć dzisiejszy film. Ja Wam oczywiście w tym nowym roku życzę wszystkiego najlepszego, sukcesów, zdrowia przede wszystkim, bo bez tego ani rusz, ciekawych projektów warsztatowych. No i co, odpoczywajcie jeszcze ten jeden dzień. Od jutra ruszajcie do swoich warsztatów i zmieniajcie zwykłe deski w ciekawe kształty. Także ja dziękuję za oglądanie. Sęki wióry dziury. Do zobaczenia. Cześć!